Witam kochani, witam, pozdrawiam Jezusa Chrystusa. Kochani, nie wiem, co będziecie o tym myśleli, <clears throat> ale spróbuję często, jak najczęściej tak nagrywać, abyście i tekst widzieli. Więc zobaczcie, to jest z listu do Kolosan, 3. rozdział. List do Kolosan, 3. rozdział. Zobaczcie. Zadajcie więc śmierć temu, to, co jest przyziemne w naszych członkach: rozpusta, nieczystość, lubieżność, zła żądza, chciwość. To wszystko jest bałwochwalstwem. Chciwość jest bałwochwalstwem. Kochani, dodać do tego trzeba każdą jedną cielesność naszą, podatność na kłótnie, podatność na udowadnianie temu, kto z nas miał rację, w jakiej sytuacji. Ponieważ w innych sytuacjach myśmy nie mieli racji, ale próbujemy akurat zmieszać z błotem znajomego, żonę lub męża, że akurat w tej sytuacji myśmy mieli rację. My nigdy nie będziemy mieli racji w 100% i kochani, jeszcze raz przypomnijmy, nie o rację chodzi. Kochani, jeśli ktoś z nas czuje się usprawiedliwiony krwią Jezusa Chrystusa, ta osoba nigdy nie będzie chciała pogrążać innych w niesprawiedliwości, ponieważ wie, co się dla niej zrobiło i ta osoba będzie chciała innym pomóc, żeby oni zrozumieli też, co Chrystus dla nich zrobił. Czyli uczyń drzewo dobrym drzewem, żeby robiło dobre owoce. Uczyń to drzewo. Pokaż temu drzewu, skąd ono się wzięło. Powiedz temu drzewu, że jego ojcem i matką nie są jego genetyczni rodzice cieleśni, tylko Bóg. Tylko Bóg i twoi rodzice, moi rodzice, różni rodzice robią, wszyscy rodzice robią błędy, ponieważ wszyscy po Adamie i Ewie rodzą się na podobieństwo Adama i Ewy cieleśnie. Nie na podobieństwo Boga, co możecie zobaczyć już. Pierwszy dowód tego jest oczywiście w Księdze Rodzaju, gdzie Bóg nie może znaleźć Adama, bo nie widzi swojego podobieństwa. Drugi dowód też jest w Księdze Rodzaju, gdzie czytamy o rodowodzie, czytamy w rodowodach po Adamie i czytamy tam, że, już nie pamiętam kto, ale bodajże o Adamie jest napisane, że Adam zrodził syna na swój obraz.
Nie na obraz Boży, tylko na obraz na swój. I ktoś może powiedzieć, no tak, ale Adam był stworzony na obraz Boga. Nie, kochani, to by inaczej, to by nigdy człowiek nie jest w Biblii wywyższony. Nigdy. Wywyższony w Biblii jest Bóg i tylko Bóg. Cała Biblia jest o Bogu. A tu jest właśnie pokazany upadek człowieka. Więc z powodu nich przychodzi gniew Boży i wy niegdyś tak postępowaliście, kiedyście tam żyli. A teraz i wy odrzućcie to wszystko. Gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę od ust waszych. Haniebna mowa, czyli przekleństwa. Kochani, to jest ciekawe, prawda? Ja nie wiem, czy mam wrażenie już, że nagrywałem coś w tym temacie, ewentualnie miałem zamiar. Zobaczcie, często słyszymy, dlaczego przeklinasz, prawda? Ja się potrafię zdenerwować, ale rozgniewać, ale nie przeklinam. <laughs> Ale co tutaj jest napisane? Zobaczcie. Odrzućcie gniew. Tak więc ty nie mów, że ty się rozgniewałeś, to jesteś lepszy od tego, który przeklął, ponieważ to jest wszystko napisane, to jest napisane, odrzuć to. Odrzuć gniew. Kochani, po angielsku jest, w języku angielskim jest to, gniew to jest anger. I wielu ludzi, którzy mają problemy z gniewem, właśnie idzie na takie kursy, które się nazywają anger management. Nie pamiętam, jak to się nazywa po polsku, sprawdzę i w tytule to zamieszczę, tak więc będziecie wiedzieć. Kochani, menadżerowanie, czyli nadzór, nadzorowanie i kontrola gniewu, chyba kontrola gniewu to będzie. Kontrola gniewu to jest wciąż masz gniew. A tu jest napisane, nie miej gniewu. Kochani, tak myśli nowy człowiek w Chrystusie. Nowy człowiek w Chrystusie tak myśli. Nie mam gniewu. Ty czujesz miłość do człowieka, który opowiada głupoty, który mówisz, nie kocha mnie, bo mówi inaczej niż ja bym chciał słyszeć coś innego. Nie, ty masz wiedzieć o tym, że ten człowiek nie jest nowonarodzony. I masz wiedzieć o tym, że my nie walczymy z ciałem, tylko z mocami niewidzialnymi, z szatanem.
Kochani, przyjrzyjcie się na ludzi podczas ich kłótni, zobaczcie, jak twarze im się zmieniają. Te twarze się zmieniają strasznie. My wyglądamy, jakby demon w nas wstąpił. Nie potrafimy, ponieważ to nie jest naturalne dla nas. I teraz czytamy dalej. Nie okłamujcie się nawzajem, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka, właśnie tego z Adama, i przeoblekli się w nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga według obrazu Boga, który go stworzył. Kochani, tu jest właśnie dowód na to. My straciliśmy podobieństwo Boga. My nie możemy mówić, że my zostaliśmy stworzeni. Tak, możemy mówić, że człowiek został stworzony na podobieństwo Boga, ale to nie chodzi o ciało. Nasze ciało miało być tylko nośnikiem podobieństwa Boga, czyli miłości, wzajemnej miłości. Dlatego Paweł napisał w pierwszym liście do Koryntian tą wielką mowę o miłości, która jest największym duchowym darem. To jest największy duchowy dar. Nic nie prześcignie miłości. I kilka razy, kilka razy Paweł w listach pisał, jak ważna, jak najważniejsza jest miłość. O czym też mówił Jezus. Po pierwsze, o tym mówił Jezus. I najważniejszy werset Biblii, moim zdaniem najważniejszy werset, który nam pomoże pomóc zrozumieć to, że Bóg tak umiłował ten świat, że posłał swojego Syna na śmierć za nas. Umiłował, miłość. I czytamy, miłość, pierwsze, miłość jest cierpliwa. Bóg jest cierpliwy. Bóg cały czas ma, Bóg ma pokłady cierpliwości niewyczerpalne. Dopóki żyjemy, mamy szansę, mamy tysiące szans, żeby do Niego wrócić. I żeby być Jego podobieństwem, bo to jest to, na czym Mu zależy. I nie ma już tutaj Greka, Żyda, czyli Żyda i nie Żyda, obrzezania, nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyci, którzy byli wówczas uważani jeszcze gorzej niż barbarzyńcy. Potem jeszcze gorzej był niewolnik, lepiej był wolny oczywiście, lecz wszystkim jest Chrystus. We wszystkim.
Jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość. Dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, bo nie walczymy z mocami, z ludźmi, z ciałem. Znosząc jedni drugich i wybaczając sobie wzajemnie. Jak długo? <laughs> Znosząc, wybaczając, co powiedział Jezus? 7 razy po 7, w nieskończoność. W nieskończoność masz wybaczać. Masz przestać zwracać uwagę. Dojdziesz w końcu do tego, jeśli się zaczniesz odnawiać, to dojdziesz do wniosku, że się nie będziesz nigdy gniewał na nikogo. Ponieważ zrozumie, będzie ci żal tych ludzi. Obojętnie kim oni są. Będziesz się modlił za nich nie dlatego, żeby tobie było lepiej, tylko żeby oni poznali Boga. Bóg nigdy nie wysłucha miłości i modlitwy naszej, jeśli my się będziemy modlić za osobę, męża, żonę, szefa w pracy, współpracownika. Jeśli my się będziemy modlić, powie: Boże, proszę Cię, zmień go, bo ja nie mogę wytrzymać. Zmień ją, bo ja nie mogę wytrzymać z nią. Czyli zmień go dla mnie. Nie. Boże, zmień go, bo on lub ona nawet nie wie, jaka jest nieszczęśliwa. Lub nieszczęśliwy. Proszę Cię, nie to, że zmień, wpłyń, Boże, pokaż mu się, pokaż mu swoją miłość. Ale póki co, jeśli my to rozumiemy, to my dajemy przykład tej osobie. Ponieważ to my jesteśmy światłem dla świata, tak powiedział Jezus. Ponieważ jeśli tym światłem jesteśmy, Jezus nas zapalił, nie postawił nas pod łóżkiem, pod stołem, tylko żebyśmy świecili. I też tak jak Paweł napisał, że jesteśmy dziećmi światłości pośród rodu złego. Ale kochani, my byliśmy też rodem złym. My też czytamy to samo, że my kiedyś byliśmy źli i nasze postępki były złe. Też to Paweł napisał. Więc wyszliśmy z tego dzięki łasce Jezusa Chrystusa. Jeśli tak potrafimy żyć, to żyjemy tak poprzez Ducha Świętego, który jest w nas, a nie ponieważ to myśmy czegoś dokonali. I właśnie, na to zaś wszystko, ponad to wszystko, przyobleczcie się w miłość, która jest więzią doskonałości. <laughs> Właśnie, kochani, Bóg jest jedyną doskonałą istotą na tym świecie, dlatego, bo w nim jest miłość, bo On jest miłością. Czytamy, Bóg jest miłością. Jezus Chrystus nie dlatego był jaki, jaki był, bo był Jezusem, bo był Chrystusem, tylko dlatego, że On jest miłością, On jest odbiciem Boga.
On jest odbiciem, tak jak czytamy w liście do Hebrajczyków, jest podobizną Boga, jest Jego perfekcyjną, nie kopią, nieważne, nie będę raz sobie przypominał. Zobaczcie w liście do Hebrajczyków. I sam Jezus mówił, widzisz mnie, widzisz Ojca. Słyszysz mnie, słyszysz Ojca. Ja nie moje słowa do was mówię, tylko to, co mi Ojciec nakazał. Syn sam od siebie niczego robić nie może, ale to robi, to mówi, co widzi i co widzi u Ojca i słyszy u Ojca. A sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni, wykrzyknik, i bądźcie wdzięczni. <laughs> Pamiętajcie, to jest z wykrzyknikiem. I bądźcie wdzięczni. A właśnie, zawsze bądźcie wdzięczni Bogu, zawsze Go chwalmy. Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swoim bogactwem. Weźcie to do serca sobie. Całym bogactwem słowa, a nie błogosławieństw, żeby nam dobrze było, żebyśmy mieli żonę, która się z nami zgadza w 100%, męża, ponieważ jedność, lub męża, znajomych, ponieważ jedność jest tylko w Chrystusie, kochani. Z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. I wszystko, cokolwiek działacie, słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Jezusa Chrystusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Dziękując Chrystusowi, dziękujemy Bogu Ojcu. Po raz kolejny wyraźnie są dwie osoby. Kochani, pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia.